W tym odcinku pokażę, jak narysować karty do gry z parazaurolofem. Zacznijmy od karty z samą głową parazaurolofa. Najpierw szyja. Tutaj taki zaokrąglony kształt. I teraz będzie dziób razem z jego grzebieniem. Nozdrza i kanał słuchowy. Teraz oko z okrągłą źrenicą i trochę można przedłużyć tutaj. No i ja to zrobię tak, że rozdzielę tutaj lekko ołówkiem i podpiszę go. Oj, kredka się złamała. No i teraz mogę pomalować go jakoś, że tutaj będzie na zielono. Tylko musimy teraz zatemperować tą kredkę czerwoną, która się złamała. Za pomocą takiej temperówki. Jak zatemperować kredkę, można zobaczyć w filmie, jak zatemperować ołówek. Bo oczywiście kredkę się temperuje tak samo jak ołówek. No najlepiej będzie, jeśli kolory będą się trochę zlewały. I grzebień na czerwono.
Trochę można go pociemnić fioletowym. No i można na przykład narysować takie jakieś typowe dla niego rzeczy w takich ramkach. Fajnie wygląda, kiedy jest taka jakby pogryziona. No. No i jego wyrostek. Jakieś kolorowe strzałeczki. No i teraz trzeba przemyśleć jego wielkość. To będzie... Wielkość parazaurolofa to około 10 metrów, więc powiedzmy, że to 50 niech będzie. No i jakoś tak obwódkę. Jego atak będzie dość niski, no bo to roślinożerca. Więc niech będzie 40. A obrona to należy wziąć pod uwagę to, że żyły w stadach i mogły się porozumiewać za pomocą dźwięków, więc może być dość wysoka. Powiedzmy 60 albo 63. O, oto gotowa karta z parazaurolofem. Jeszcze trochę ją pokoloruję dokładniej. I dorysuję strzałeczkę wskazującą. No i jeszcze coś takiego mogę. Kolejne takie. Tym razem trochę mniejsze. Znowu rysuję taki mniejszy wyrostek. I takie fale, które mają pokazywać dźwięk. No bo właśnie za pomocą tych dźwięków parazaurolofy być może się porozumiewały.
O. No i oto gotowa karta z głową parazaurolofa. W tym odcinku pokażę, jak narysować kartę do gry z karnotaurem. Ogólny zarys głowy mam już narysowany, jednak muszę dokończyć zęby i jego rogi. Głowa karnotaura była dość krótka. O. No i szyja. Króciutkie łapki. Mniejsze niż u tyranozaura. Czasem niektórzy pokazują karnotaura nawet bez łapek, no bo były takie małe. I duże tylnie kończyny z pazurami, ogon i grzbiet. Teraz trzeba go pomalować. Na przykład może być na kolor fioletowy, ale nie całego. Mniej więcej do połowy. A końcówkę ogona już całą. Stopy jeszcze. I teraz na szaro resztę.
No i jeszcze trzeba na różowo pomalować ścięgno. To jest taki bardziej fioletowy. No to tutaj mam różowy. I jego mały róg na czarno. I teraz na przykład takie ramki. Takie niby pogryzione, jakieś o, strzałka pokazująca na miejsce. I tutaj widoczny kawałek głowy z rogiem. I czerwona strzałeczka wskazująca na ten róg. O, można jeszcze tak zrobić, jakby coś walnął nim. No i jeszcze to na fioletowo. Jeszcze można narysować takie pokazujące na łapki, bo dość charakterystyczną rzeczą dla karnotaura są też maleńkie łapki. Tutaj maleńką część na fioletowo, a resztę na szaro. I takie strzałeczki pokazujące, że malutkie i na przykład wykrzyknik. Teraz podpis. No i wielkość karnotaura wynosiła około 6-7 metrów długości. To w takiej numeracji w tych kartach to może być około 65, to znaczy nie 65, tylko około 35. Jakaś ramka.
Teraz atak. Karnotaur jest mięsożerny, więc atak będzie dość mocny. Powiedzmy 70. I obrona. Karnotaur nie miał jak szczególnie się bronić, więc obrona też nie będzie zbyt duża. Na przykład 45. Oto gotowa karta z Karnotaurem. Dziękuję za uwagę. I przy okazji mam resztę tych kart tutaj. Jest ich bardzo dużo.